Ogrzewania. Nieważne, czy ktoś mieszka na Olszynce, czy ktoś mieszka we Wrzeszczu, wszyscy mają płacić tyle samo. Doszło do sytuacji takiej, że osoby, które dostają dzisiaj mieszkania socjalne od miasta, dostają w takim stanie, że nie są w stanie tego mieszkania przystosować do swoich podstawowych potrzeb. I to jest ta wizja pokazująca, jak w tej wieży z kości słoniowej nie widzi się realnych problemów mieszkańców. Pan chyba nigdy nie był w takim mieszkaniu socjalnym ani w takim mieszkaniu komunalnym, w którym mieszkańcy muszą na co dzień funkcjonować i nie mają żadnej pomocy. Bo te mityczne dopłaty tak naprawdę nic nie dają, oni mają problem, jak spokojnie żyć i nie są to żadne rodziny patologiczne.
Dziękujemy bardzo. Panowie, przechodzimy do kolejnych pytań.
A polemika jest, czy nie?
Nie, przy pytaniach od słuchaczy nie ma polemiki.
A, przepraszam.
Teraz rozpoczynamy kolejną rundę, gdzie będzie prawo do polemiki. Panowie, pytania o politykę prorodzinną, o politykę społeczną, tak zwaną tą miękką strefę działania miasta. Jak prowadzić politykę wobec rodzin, jak prowadzić politykę wobec osób starszych, jakie działania i programy uruchomiliby panowie w tej mierze? Zaczyna poseł Andrzej Jaworski.
Ja wbrew temu, co mówił Paweł Adamowicz, mój program skonstruowałem właśnie po spotkaniach z mieszkańcami we wszystkich dzielnicach. Odbyliśmy spotkania we wszystkich dzielnicach, nie w lokalach zamkniętych, tylko na ulicy. Rozmawialiśmy z ludźmi, co ich gryzie, spisaliśmy te postulaty i na podstawie z tego tworzyliśmy program 21 postulatów dla Gdańska. I warto byłoby z tym programem się zapoznać, bo tam są realne problemy. Realnym problemem dzisiaj w Gdańsku jest problem mieszkań dla młodych ludzi. Widzimy doskonale, jak rozwija się Gdańsk, w jakim kierunku idą budowane nowe osiedla przy obwodnicy, a tymczasem Gdańsk funkcjonuje, posiada dobre grunty, na których mogłyby powstawać mieszkania właśnie dla młodych rodzin, dla młodych rodzin z dziećmi, na specjalnych warunkach, budowanych trochę inaczej niż TBS-y, na wzór właśnie państw zachodnich, gdzie młodzi ludzie mogliby dostać taką pomoc, że zamieszkaliby w centrum, zamieszkaliby w godnych warunkach, nie musieliby się martwić o to, czy ten kredyt byłby spłacany, bo stawki byłyby tak regulowane, że ich by na to było stać, jeżeli by mieliby zapewnioną pracę. A rozwój miasta w tym kierunku spowodowałby także to, że inwestorzy zaczęliby przyjeżdżać do Gdańska nie tylko zainteresowani budową kolejnego centrum handlowego, ale inwestorzy, którzy rzeczywiście tutaj tworzyliby miejsca pracy na długie lata. I zapewnienie tych dwóch elementów jest priorytetem. Jeżeli ktoś przez 16 lat sobie z tym nie poradził, nie wierzę, że poradzi sobie teraz przez kolejną kadencję przez 4 lata. Jeżeli ktoś przez 16 lat tego nie widział, nie zobaczy tego przez 4 najbliższe lata.
Najważniejsze dzisiaj to jednak zetrzeć z Urzędu Miasta tą taką pajęczynę, przez które okna pana Pawła Adamowicza nic nie widać, jakie są problemy gdańszczan i jak Gdańsk może się rozwijać. Jestem przekonany, że to właśnie młodzi ludzie, którzy zagłosowali na mnie w tej pierwszej turze wyborów, teraz także zagłosują, bo to jest program dla Gdańska.
Dziękujemy bardzo. Paweł Adamowicz, polityka prorodzinna, polityka wobec młodych i wobec seniorów.
Drogie gdańszczanki, drodzy gdańszczanie, ja znowuż będę przewodnikiem dla pana posła Jaworskiego, który niewiele wie o tym, co się dzieje w Gdańsku. Wprowadziliśmy 3 lata temu kartę dużych rodzin.
Najpierw kurs trzeba skończyć.
Codziennie 8 tysięcy dzieci, 13 tysięcy dorosłych jeździ za darmo z rodzin, które posiadają trójkę dzieci albo więcej. W Gdyni od 4 dzieci dopiero jest karta dużych rodzin. Podobnie w Warszawie. W Gdańsku od trójki. Wprowadziliśmy duże ulgi przy żłobkach i przedszkolach właśnie dla osób, które posiadają więcej dzieci bądź mają niższe dochody. Po drugie, w tej kadencji ponad 2000 mieszkań udostępniliśmy dla właśnie nisko zarabiających czy niewiele zarabiających, i to głównie młodych gdańszczan. W jaki sposób? Ano właśnie, poprzez zamianę gruntów na gotowe mieszkania, poprzez wybudowanie mieszkań przez Gdańską Infrastrukturę Społeczną, to jest spółka miejska 100%, oraz przez dwa gdańskie też miejskie towarzystwa budownictwa społecznego. Uczestniczymy we wszystkich dostępnych programach rządowych, które dofinansowują budowę mieszkań. Dla seniorów otworzyliśmy i będziemy dalej otwierać domy dziennego pobytu dla seniorów, gdzie mogą zjeść ciepły posiłek, obiad, śniadanie, gdzie mają zajęcia zarówno z gimnastyki, jak i zajęcia o charakterze kulturalnym. Chodzą na wycieczki na przykład, mają koncerty. Dla osób z kolei, które posiadają dzieci, a często są to już osoby dorosłe, tworzymy razem z organizacjami pozarządowymi specjalne dzielnicowe domy pobytu właśnie dla osób niepełnosprawnych, aby rodzice mogli w tym czasie pracować i odpocząć.
I prawo do polemiki. Poseł Andrzej Jaworski. Minuta na odniesienie się do tego, co powiedział Paweł Adamowicz.
Trudno na stronach miasta Gdańska znaleźć wszystkie informacje, tak są ukrywane, ale chciałbym się dowiedzieć, gdzie miasto taki dom pomocy właśnie
Wystarczy wrzucić wyszukiwarkę.
Momencik, panie prezydencie, odniesie się pan.
pobytu stałego dla starszych osób otworzył, bo dobrze, ale to Miasto Gdańsk to zrobiło?
Proszę bardzo, na Wajdeloty możemy za chwilę pojechać, na ulicę Biologiczną, ale oczywiście, że tak, no nie krasnoludki.
Miasto Gdańsk to zrobiło? Nie, to zrobiły organizacje, które współpracują w mieście i które funkcjonują.
Więc proszę nie przypisywać sobie wszystkich zasług, że pan wszystko otwiera, pan za wszystko odpowiada i pan pisze wszystkie projekty, bo na tym to nie polega. Proszę zwrócić uwagę, że większość mieszkańców Gdańska posiada jedno albo dwójkę dzieci. I te rodziny są także rodzinami Gdańszczan.
W Gdańsku mamy 10 tysięcy wielodzietnych rodzin.
I dzisiaj mamy sytuację taką, że to właśnie rodzice z dwójką albo nawet z jednym dzieckiem nie stać na to, aby nie tylko mogły wykupić dla tego dziecka bilet na autobus, czy na tramwaj, czy bilet miesięczny za 40 zł, ale nie stać nawet na to,
Co to proponujesz?
żeby to dziecko nie było głodne.
Paweł Adamowicz. W tej chwili Paweł Adamowicz.
I to jest właśnie wstyd niedbania o gdańskie dzieci.
Panie pośle, bardzo dziękuję. Panie pośle, są reguły. Paweł Adamowicz prawem repliki.
Ja zrezygnuję z prawa repliki, żeby było więcej czasu dla słuchaczy Radia Gdańsk, których pozdrawia Paweł Adamowicz.
No to wobec tego zyskaliśmy być może trochę czasu dla przedstawienia kolejnego rozbudowanego problemu. Jeśli pan pozwoli, przejdę do przedstawienia owego tematu, zresztą też będącego już przedmiotem polemiki między kandydatami na stanowisko prezydenta Gdańska. Chodzi o owe, eufemistycznie mówiąc, niedogodności odorowe z nad Szadółek, które są problemem już nie tylko Gdańska Południa, ale i docierają do Mareny. Czy miasto ma w tej dziedzinie coś do zrobienia, a jeżeli to co? Pan prezydent Paweł Adamowicz.
Dziękuję. Zakład Utylizacji, który jest spółką miejską, rozbuduje całą instalację kompostowni, czyli przykryje kompostownię, mówiąc umownie, bardzo prosto, <clears throat> pewnym dachem przykryje. Jednym słowem, żeby ten proces, który jest niezbędny z punktu... Po pierwsze, ta technologia, która została zastosowana, bo tutaj są mity różne, została zastosowana w porozumieniu z Narodowym Funduszem Ochrony Środowiska. To są najnowocześniejsze, najlepsze, tak jest, o kompostowni.
Mówimy o kompostowni na razie, tak?
I to będzie przykryte, na pewno będą zdecydowanie mniejsze dolegliwości. Po drugie, i tutaj wchodzimy na temat ulubiony pana posła Jaworskiego, w najbliższych kilku latach, do roku 2020, musimy wybudować spalarnię. Dlatego, że będziemy płacili kary od roku 2016, to znaczy każda gmina będzie płacić karę w Polsce za nieutylizowanie tak zwanych odpadów energetycznych. W związku z tym Dla całego województwa pomorskiego, bądź dla większości miast, gmin województwa pomorskiego taki obiekt musi być posadowiony. Już taki obiekt powstał w Poznaniu, czy powstaje w Bydgoszczy, powstaje w Krakowie i wielu innych miastach. Znowuż technologia, która będzie zastosowana, znowuż w porozumieniu z instytucjami Unii Europejskiej i wszystkimi fachowcami z tej dziedziny. Tutaj żadnego eksperymentu technologicznego nie może być, bo inaczej z Unii Europejskiej nie otrzymamy.
Czyli wariant rusztowy, krótko mówiąc. Wariant rusztowy, krótko mówiąc.
Wariant rusztowy. W całej Unii Europejskiej ten wariant obowiązuje. Wariant, który tutaj 4 lata też była kampania wyborcza, też przedstawiony w jakiś cudowny sposób utylizacji jest niemożliwy.
To od razu możemy przejść do wypowiedzi pana posła Andrzeja Jaworskiego.
Po 16 latach swojej funkcji ciągle pan coś obiecuje, ciągle coś będzie, ciągle ktoś coś zrobi i tego słowa, jeżeli pan dotrzymuje, to tylko i wyłącznie przekraczając budżet, który został wcześniej założony.
Ale dotrzymuję słowa.
Ja pamiętam, kiedy dyskusja była na temat właśnie tej spalarni, ile kosztowała sortownia, jak ta sortownia miała pracować, ile ona kosztuje, w końcu kosztowała po wybudowaniu i jak ona funkcjonuje dzisiaj. Może warto byłoby zapytać swoich zastępców, co się w tej spalarni dzieje i dlaczego to, co miało być piękne, dzisiaj powoduje, że większość mieszkańców Gdańska odczuwa jako dyskomfort życia, a niektórzy nawet obawiają się o swoje zdrowie.
Co za to miasto może zrobić?
Za dzisiaj, jeżeli dzisiaj Państwo upieracie się znowu przy tym, żeby wybudować spalarnię rusztową, to polecam, aby zapoznać się właśnie z dokumentami i spotkać się z naukowcami, którzy pokazują, jak tego typu spalarnia powoduje po pierwsze degradację środowiska, a po drugie w jaki sposób wpływa na ludzkie zdrowie. Nie chcemy w Gdańsku kolejnej bomby ekologicznej polegającej na tym, że gdańszczanie znowu będą cierpieć na choroby, a nasze środowisko będzie zdegradowane tylko dlatego, że ktoś się uparł, aby wybudować spalarnię, do której nawet nie ma w tej chwili przygotowanych założeń ekonomicznych. Dzisiaj, gdyby pan wiedział, ile się płaci za tonę śmieci i sprawdziłby pan analizę, ile ta tona śmieci będzie kosztowała w przyszłym roku, to albo za 2 lata, to wyjdzie na to, że ta spalarnia po pierwsze będzie znowu kosztowała dużo więcej niż jest założone w planach, tak jak wszystko, co w Gdańsku jest budowane, a po drugie będziemy mieli sytuację taką, że trzeba będzie do niej dopłacać. Ja zawsze proponowałem panu, kiedy rozmawialiśmy jeszcze, kiedy byłem radnym miasta Gdańska i przyjął pan pierwszą dziwną inwestycję budowy hali na granicy Gdańska i Sopotu, żeby najpierw, żeby pełen sukces za olbrzymie pieniądze.
Pełen sukces! Pełen sukces!
Jeżeli ktoś nie płaci z własnej kieszeni, to jest mu wszystko jedno, czy
Dziękujemy bardzo.
Jeszcze w tej jednej,
coś kosztuje 100 milionów, czy kosztuje 300 milionów.
panie pośle, jeszcze w tej jednej konkretnej sprawie nie przenośmy się do hali stulecia, tylko niedogodności Szadółek.
Gdzie stulecia? Gdańsko-Sopocka Hala Widowiskowa, Ergo Arena, panie redaktorze.
Przepraszam. Przepraszam.
Przepraszam, temperatura dyskusji jest taka, że nieco przeniosłem.
Znaczy to nie jest Ergo Arena, tylko Ergo Skarbonka.
Ale nie o tym dyskutujmy, tylko jeszcze przez minutę wymiana zdań na temat najlepszych rozwiązań.
Szkoda, pan z dziećmi pan nie przyszedł na Disney on Ice.
Dostał, tak.
Tysiące gości z całego województwa tam było.
Oczywiście i także ci, którzy dostali bilety bezpłatnie.
Minuta dla Pawła Adamowicza w polemice. Bardzo proszę, panie prezydencie. Minuta.
Ergo Arena jest wielkim wspólnym sukcesem Gdańska i Sopotu. Szkoda, że w piątek i w sobotę, w niedzielę pan poseł nie widział dziesiątki tysięcy dzieci z całego województwa pomorskiego, które przyjechały tam na <clears throat> występy. To po pierwsze. Po drugie, proszę nie straszyć. Pan jest z poważnej partii, która chce rządzić w Polsce.
W przeciwieństwie do pana,
<clears throat> No tak przynajmniej się sprzedajecie. A więc niech pan nie straszy obywateli Gdańska, gdańszczanek i gdańszczan, bo oni naprawdę swój rozum mają. Spalarnia śmieci stoi w jednej z dzielnic stolicy Austrii, w Wiedniu. No każdy człowiek, który trochę się interesuje życiem społecznym,
która obsługuje tylko lokalnych mieszkańców i jest w tej
Panie pośle, moment.
stoi i proszę, i będzie stać.
chwili będzie modernizowana. A pan chce zwozić śmieci z całego województwa do
Za chwilę będzie pan miał minutę.
Natomiast nie usłyszeliśmy, jak poseł Jaworski chce ten problem rozwiązać i to jest charakterystyczne, że poseł Jaworski tylko
Gdańska. Charakterystyczne jest to, że przedstawiliśmy
Panie pośle.
krytykuje Adamowicza, a niczego nie proponuje.
rzeczy,
Dziękuję.
rozwiązaliśmy to w ten sposób.
Minuta dla posła Jaworskiego.
Szanowni Państwo z Platformy Obywatelskiej, tak mnie nie przekrzyczycie. Jeżeli rozmawiamy, to rozmawiamy na argumenty.
Ma pan minutę.
Dowiedzcie się, co to jest spalarnia plazmowa.
Jedna minuta.
Dowiedzcie się, porozmawiajcie, zapoznajcie się z dokumentami, z filmami dokumentalnymi.
A gdzie jest zainstalowana, niech pan powie.
BBC zrobiło piękny film, który jest ogólnie dostępny na temat zagrożeń spalarni rusztowej, pokazujący, w jaki sposób środowisko wokół takich spalarni jest degradowane. Więcej wiary w naukowców, mniej wiary w swoich polityków.
Dziękujemy bardzo. Panowie, przechodzimy do bardzo ciekawej części, szanowni państwo, tej dyskusji. Kandydaci zadadzą sobie po pytaniu. Kandydat zada kontrkandydatowi, przez minutę może zadawać to pytanie. Kontrkandydat odpowiada przez dwie i ten, który zadawał pytanie, odnosi się przez minutę do tego, co powiedział kontrkandydat. Zaczyna Andrzej Jaworski. Pytanie do prezydenta Adamowicza.
Pytam się o rzecz najprostszą. Mówił pan wielokrotnie, że jest pan fachowcem i przestrzega gdańszczan przed wyborem amatora. Na czym ta pana fachowość polega? Czy na tym, że z funkcji ministranta został pan radnym i potem od razu został pan wiceprezydentem miasta Gdańska, nie mając odpowiedzialności za żadną funkcję i za żadne rzeczy które mógłby pan osobiście nadzorować, bo jeżeli prześledzimy te 16 lat, to każda inwestycja, dokładnie każda, jest droższa, przynajmniej o 50%, jest budowana dużo dłużej, jest budowana w taki sposób, że później trzeba ponosić koszty na jej utrzymania. I to wszystko, co jest traktowane przez pana jako wielki sukces, okazuje się tak naprawdę, że można było wybudować taniej, można było wybudować lepiej, można było wybudować w nowym, lepszym miejscu, a stworzenie chociażby Europejskiego Centrum Solidarności na terenach postoczniowych w postaci tego budynku, to jest coś, co nie odpowiada większości gdańszczan.
Dziękujemy bardzo. Pytanie padło, odpowiada Paweł Adamowicz. Panie pośle, dziękujemy. Odpowiada prezydent Adamowicz.
Ja bym wolał, żeby pan poseł gdańszczankom i gdańszczanom, zwłaszcza stoczniowcom Stoczni Gdańskiej, wyjaśnił o swoich efektach pracy.
Pytanie do posła Jaworskiego za chwilę.
Odpowiem na to pytanie.
Teraz pytanie.
Nie, no ja na pytanie odpowiadam i pytaniem.
Odpowiedź na pytanie. Pana kwalifikacja.
Pan poseł, no, jest z wykształcenia prawnikiem przede wszystkim. Po aplikacji radcowskiej trzyletniej. Pracowałem jako uczeń, pracowałem jako nauczyciel akademicki na Uniwersytecie Gdańskim. Byłem prorektorem przez 3 lata Uniwersytetu Gdańskiego, więc odpowiadałem za poważną część.
Za jaki budżet?
Mi nikt nie dał, na przykład, jak to w wywiadzie dla Gazety Wyborczej pan poseł zechciał powiedzieć, mi nikt tak z biegu nie dał na przykład Rady Nadzorczej w koncernie Energa, której wtedy prezesem był pan Bartelik, który wczoraj poparł pana Jaworskiego, więc dwaj panowie się poparli. I rzeczywiście myślę, że jest dużą obawą dla gdańszczan ten niewyjaśniony fragment pracy w Stoczni Gdańskiej, kiedy statki zamówione przez stocznię w momencie podpisywania kontraktów już miały ogromną, ogromną stratę. I tutaj no, mógłbym przytoczyć oświadczenie ukraińskiego właściciela Stoczni Gdańskiej, który wyjaśniał, w jakim katastrofalnym kształcie obejmował Stocznię Gdańską, twierdząc, że prezes Jaworski powinien był stoczni postawić stan upadłości, że tego nie zrobił, to była sprawa dziwna i łamanie prawa.
Można prosić o ciszę z przodu tam?
A teraz ja zadaję pytanie, tak? Mogę?
Nie, nie.
Nie?
Teraz odnosi się do tego, co pan, jak pan odpowiedział na jego pytanie, poseł Jaworski.
Aha.
Panie Pawle, wydawało mi się, że po 16 latach funkcji prezydenta będzie pan miał kompetencje, aby rozmawiać na temat spółek prawa handlowego. Zasiada pan w dwóch radach nadzorczych, sam się pan do tych rad wybrał, nikt tam pana nie musiał skierować, bierze pan wynagrodzenie za te rady w przeciwieństwie do Wojciecha Szczurka i powinien powiedzieć, że kiedy następuje jakakolwiek prywatyzacja, To są robione audyty. Popularnie strona kupująca robi tak zwany due diligence. Zapraszam do słownika, żeby pan się zapoznał, co to oznacza. Oznacza to, że firmy międzynarodowe robią szczegółowe badanie tego, co kupują i z tych badań wyszło jednoznacznie, że to, co Ukraińcy kupili, kupili dokładnie według takiego samego stanu, jaki przedstawił właściciel, a nie zarząd Stoczni Gdańskiej, bo żaden zarząd firmy nie sprzedaje. To powinien pan wiedzieć. Jak pan sprzedawał GPEC, to pan sprzedawał GPEC jako prezydent miasta Gdańska, a nie zarząd GPEC-u sprzedawał GPEC Niemcom z komunalnej spółki w Niemczech.
Pan się chwalił tym w szeregu.
To jest podstawowa wiedza, którą powinien pan mieć.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. I teraz pytanie do posła Jaworskiego zadaje prezydent Adamowicz. Minuta.
Drodzy gdańszczanie, ja myślę, że każda z was, każdy z nas będzie zainteresowany odpowiedzią na to pytanie, które za chwilę zadam. Pan poseł Jaworski we wszystkich swoich wypowiedziach publicznych, wywiadach nie dostrzega żadnej pozytywnej zmiany, która nastąpiła w Gdańsku. Nawet moi kontrkandydaci z SLD czy z Obywatelskiego Gdańska zauważali pewne zmiany, nawet duże zmiany pozytywne. Pan poseł Jaworski wyraźnie źle się czuje w Gdańsku. Mówi, że mu Gdańsk śmierdzi, mówi, że czuje duży dyskomfort lądując na gdańskim lotnisku imienia Lecha Wałęsy. A więc pytam, panie pośle Jaworski, czy jeżeli pan zostanie wybrany na prezydenta Gdańska, czy pan, a pan powinien wiedzieć, że Gdańsk jest większościowym udziałowcem w gdańskim lotnisku, czy pan doprowadzi do zmiany nazwy gdańskiego lotniska z Lecha Wałęsy na Lecha Kaczyńskiego? Proszę odpowiedzieć.
Poseł Andrzej Jaworski.
Spodziewałem się, że trochę więcej rozsądku będzie w pana pytaniu, ale na pytanie odpowiem. Zrobił pan jedną rzecz, którą się panu przez 16 lat udało. Zmobilizował pan Gdańszczan do tego, aby zaczęli dopominać się o swoje. Zmobilizował pan Gdańszczan do tego, aby powstały komitety obywatelskie, które mają dosyć pana rządów. Ja mówię od samego początku i będę to mówił. Nie ja jestem tą osobą, która wie wszystko, nie ja jestem tą alfą i omegą, tak jak pan o sobie myśli, tylko ja o wszystko pytam Gdańszczan.
Ale niech pan odpowie na pytanie, czy Wałęsę zastąpi pan Kaczyński?
Jeżeli Gdańszczanie będą chcieli, żeby lotnisko nazywało się imieniem Pawła Adamowicza, to tak będzie. Ale jeżeli Gdańszczanie powiedzą, że ma zostać Lechem Wałęsą, to będzie Lecha Wałęsy. Bo ja pytam Gdańszczan w przeciwieństwie do pana.
Minuta na ripostę Pawła Adamowicza.
Cieszę się, że jednak poseł Jaworski nie chce wygumkować Lecha Wałęsę z historii Gdańska. To znaczy, że jakąś lekcję z historii jednak odrobił i z tego się bardzo cieszę, bo to dobra wiadomość.
Proszę nie patrzeć
Dobrym obyczajem.
Dziękujemy bardzo.
proszę na wszystkich nie patrzeć jako wykładowca, czy jako ktoś, kto jest na górze.
Panowie. Panie pośle, panie pośle, panie pośle, za chwilę będzie pan miał swój czas.
My naprawdę mamy swój rozum i nie musimy pana Jako osoby, która jest...
Bardzo proszę o przestrzeganie zasad debaty, nie przekrzykiwanie.
Dobrym obyczajem każdej debaty, więc i tej jest to, że na koniec proponuje się każdemu z uczestników debaty naprawdę już minutę takiej finałowej autoprezentacji i zachęcenia do głosowania gdańszczan właśnie na siebie.
Proszę.
Rozpoczynamy od pana prezydenta Adamowicza. Minuta.
Szanowne gdańszczanki, szanowni gdańszczanie, poznaliście mnie w ciągu ostatnich lat, znacie moje zarówno osiągnięcia, nasze wspólne osiągnięcia, to co nam się udało po prostu zrobić, ale też znacie mnie z tych rzeczy, których nie zdołałem do tej pory zrealizować. Jestem obliczalny. Pokazałem, że razem ze swoimi współpracownikami umiem pozyskiwać środki unijne, że Gdańsk w ciągu ostatnich zwłaszcza 4-7 lat odniósł ogromny sukces. Jeździcie nową Słowackiego, Sucharskiego, nową Armii Krajowej. Wszystkie te inwestycje odkorkowały nasze miasto. Razem z województwem pomorskim budujemy Pomorską Kolej Metropolitalną. Jesteśmy bardziej bezpieczni w sensie antypowodziowym. Jest kompletnie wyremontowany kanał Raduni. Liczne nowe zbiorniki retencyjne nas chronią. Mamy więcej miejsc w żłobkach i przedszkolach. Głosujcie na Pawła Adamowicza. Dziękuję.
I minuta dla pana posła Andrzeja Jaworskiego.
Andrzej Jaworski.
Drodzy Gdańszczanie, Paweł Adamowicz udowodnił w tej debacie, że on naprawdę uwierzył, że tylko on może być prezydentem Gdańska, że zna się na wszystkim i wszystko robi sam. Ja proponuję zupełnie inną wizję. Proponuję Gdańsk, który jest rządzony przez Gdańszczan, dlatego kiedy zostanę wybrany, moimi zastępcami nie będą koledzy, kolesie, osoby, które zrobią ze mną jakieś interesy, tylko to będą fachowcy. To będą fachowcy z gdańskich uczelni, to będą rzeczywiści przedstawiciele gdańskich wspólnot samorządowych, te osoby, które w tej kampanii pokazały, że Gdańsk zasługuje na zmianę. Gdańsk zburzyć tą wieżę, czas zburzyć tą wieżę z kości słoniowej, w której od 16 lat zasiada Paweł Adamowicz i oddać Gdańsk Gdańszczanom. Oddać Gdańsk Gdańszczanom tak, żeby był zarówno dla ludzi bogatych, ale także dla biednych. Żeby inwestycje zaczęły się rzeczywiście na biednych dzielnicach i żeby ten smród, który w Gdańsku przeszkadza także młodym rodzinom, żeby ten smród zniknął. I żeby były mieszkania i praca także dla młodych.
Dziękujemy bardzo serdecznie, szanowni państwo. To była debata kandydatów na prezydenta Gdańska przed drugą turą wyborów samorządowych. Przypomnę, wybory samorządowe już w najbliższą niedzielę, ta druga tura. Zachęcamy do wzięcia udziału w nich. Dziś gośćmi Radia Gdańsk i Dziennika Bałtyckiego byli Paweł Adamowicz i Andrzej Jaworski.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję ślicznie.
Żegnamy się z Państwem. Zapraszamy na jutrzejszą debatę. Jutro w południe debata kandydatów.